<coughs> Czego chcesz? Czego chcesz?
Tyle dla was pracuję, a wy tak się na, za to odwdzięczacie. Nawet mnie zauważacie. Byłem z wami w każdych ciężkich chwilach dla familii. Więc pora, abyście mnie w końcu zauważyli. Hm.
No i co, mnie zostawisz? O kurde.
A, hasta la vista. O, co to było?
O!
Co to było?
Klepa!
O, o.
Bierz furę. Uciekaj. Uciekaj. Gdzie jest Johnny? Gdzie jest Johnny? Gdzie jest Johnny? Johnny! Johnny! O, Johnny!
Krzyczy! Jeju!
Johnny!
Gdzie? O, ty! To!
Jimmy, Jimmy, ktoś mnie porwał. Jakiś typ, typ. Yy, typ mnie porwał.
To?
No, porwał mnie ktoś.
Chodź do, szybko do środka, do środka.
Jakiś, chyba Jimmy, to Jimmy chyba jest. Dawaj, dawaj.
Skąd wiesz, że Jimmy?
No bo...
Ale że Jimmy jest... Dobra, no opowiadaj jeszcze powoli, spokojnie.
Dobra. P- Poszłem do Franka, nie? Ty poszłeś i nagle on się zjawił, nie? No i... No i mnie...
Co? Kto się zjawił?
No jakiś typ zamaskowany, nie?
No, no.
Potem wsadza mnie do fury i po prostu gdzieś jedziemy, nie?
No, wsadził się do...
Jedziemy pod jakiś most. I...
No i co tam mówił? No.
No, zaraz ci powiem. Jesteśmy pod jakimś mostem. Czy czymś, nie wiem. On powiedział, że coś tam, że... Że my się... Że my go nie zauważamy. Był u nas w ciężkich chwilach chyba, coś takiego. W gangu, nie wiem, o co chodzi. Nie, ale ogłuszyłem go, nie? O Boże.
No.
I wróciłem i szybko, no i mi się wydaje, że to Johnny, nie? Musi, muszę tam, muszę tam szybko wrócić.
Wydaje ci się, że to Jimmy, tak?
Daj broń, mam broń.
Myślę, że to Jimmy.
Ta.
E.
Dobra.
Dobra.
Co?
No to tu wziąłeś kałacha, tak? Wziąłeś już.
Dobra.
Dobrze.
Czyli jechać.
To teraz jedziemy z nim. Czekaj!
Co?
Dobra. Je...
Co się stało?
Jedź tam. Jedź.
Dobra.
No i dobra, no, no jedź. Ja, ja wychodzę też.
Dobra, jadę. Biorę jego furę.
Wiesz, wiesz.
Dobra. On w razie będzie czego to mnie będzie ubezpieczał. Dobra. Jedziemy.
Dobra, jestem. O kurde, dobra. Jest tu, jest tu? Leży? Nie ma go. Kurde, uciekł. Jezus Maria. I co teraz? O Jezu. Kurde. A może tam do Black Marketu? On, on tam był kiedyś. Może tam będzie. Jedź tą furą. Co to jest za auto? Skąd je wziął? Jedź szybciej. Dobra. Kurde, jak on mógł? Tylko nie wiem, gdzie to Jimmy naprawdę. Dobra, wjeżdżamy tu. Od boku. A! Tu jesteś!
Ty, a ty co?
No i co?
Mm.
No i co teraz? Co teraz powiesz? No?
O.
Zostaw to? Pu- odłóż to.
Mój kolega też do ciebie celuje.
Odłóż to.
Też do niego, znaczy dwóch. O!
Dobra, leżą, leżą. Uciekam. Jedź tym gruzem. Na ten oblok. Dobra. O Jezu. Dobrze się rozprawiłem przynajmniej z nim. Dobra. Gdzie jest Johnny gdzieś? Gdzie jest Johnny? Gdzie jest Johnny? Gdzie jest Johnny?
Cześć.
Cześć, o siema.
Ale kogo ty przywiozłeś tu?
To to jest Frank.
Frank? O, dobra. Dobra, dobra.
O nie, ja nie przywiozłem nikogo, to on tu był. Dobra.
O, dobra.
No jest załatwiona, leży tam.
To... Chodź do domu, chodź no.
Dobra.
A bo chodź, wychodzimy.
Dobra.
Na podwórku pogadamy sobie, nie?
No, no.
A może do domu jednak.
Czy zamknąłeś? Dobra.
Dobra, no.
No co?
Yy, no, to co tam?
No załatwiona.
Załatwione, zrobiłeś, tak?
Ta. Załatwiona.
Mhm, mhm.
<laughs>
Dobra, to, to co, to tak, nie.
Co? No to tak, jedź, chillujemy bombę, nie?
Chyba to był jakiś, jakiś inny gangus się dobija do drzwi.
<laughs> Weź się z nim rozpraw.
Wiesz co robimy? Wiesz co robimy? Wyciągaj kłacha.
Dobra. <laughs>
Drive by!
O, strzela!
Drive by!
Leży.
Super, dobra.
No.
Zobacz, jakie ma znamie. Zobacz, jakie znamie.
Adidas, Adidas. <laughs>
Adidas, ale jaki kolor, jaki kolor?
Biały, biały Adidas.
Jaki... To jaki, jaka to organizacja?
A nie wiem właśnie. To jakieś chyba podróby są.
Dobra. Dobra. No tak, chillujemy sobie. Chcesz coś zjeść? To mam mikrofalówkę.
Nie. No znaczy, no możesz dać, jak coś masz, nie? Zawsze coś będzie fajne. Co tam tu? O, co to jest u ciebie, jak ja nie wiem.
Tu masz, tu masz schabo, y, schabowego.
Schabowy, dobra. A, dobra. Schabowy? Co to jest? To chyba z Europy jakieś danie.
Tak, tak.
Tak, dobra.
O, dobra. E, to sobie posiedź tutaj, nie?
Dobra.
I, i za niedługo będzie akcja. Tak muszę się skontaktować z jedną osobą.
Dobra. Spoko. Na luzie. A Jezu, tyle czekam. No i co?
Dobra. E, Masz maskę? Zakładaj maskę.
Mam.
Jedziemy do banku y, sprawdzić, ro- albo w sumie nie. Jedziemy rozkład kamer.
Bez masek. Ta, ta, rozkład kamer? Banku? W którym banku?
Tam, je...
Tym centralnym?
Jedziemy twoim, żeby mojego auta nie narażać.
To nie mój. To jest, to jest Jimmy'ego.
A to nie twój. To jest tego zmieniłem.
Dobra, to dawaj Jimmym.
No to trzeba, trzeba zezłomować to.
Ta.
Prędzej czy później. Jedziemy do banku centralnego, tam, no. Do głównego.
Dobra. Spoko.
Gówno, nie skręcę to.
Nie skręca? To za samochód.
Takie ma... O!
On otwarty w ogóle ten bank?
Dobra, a y, y, paliwa nie ma.
Aha.
Więc nie wrócimy.
Dobra, taksówkę weźmiemy.
Na piechotę wrócimy. No, taksówkę. Dobra. Albo to auto sobie weźmiemy.
Tyłem? Co ty tyłem? Dobra, można tym autem, czekaj, ja się wezmę włamę. Tu kamery są?
Nie, tu jest wejście, tu jest wejście.
Nie ma kamer.
Spokojnie.
A, dobra.
Dobra, chodź. Kamerka. Jest alarm.
Gdzie są, gdzie są? Alarm jest.
Alarm. Ten alarm.
Dobra. To idź. Dobra.
Trzeba razem.
Ty nikogo nie ma tu.
Nie ma kamer. Nie ma kamer żadnych.
No nie ma kamer.
Chyba zamknięty jest, albo nie wiem.
Nie wiem, ty. A tu co to? Ty. Ty, od dachu chyba można wejść.
Chyba tak. Od dachu.
No.
To chodź.
Eee! Napad robi!
Napad robił. Uciekamy, uciekamy!
Kurde. Spadamy, spa...
Maskę, maskę!
Zakładę.
Bierzemy jego furę.
O, to nieźle. Ta, ta.
A nie ma fury.
Co?
No wiem.
Kurde, trzeba drabinę zobaczyć jakąś.
Dobra, uciekamy. Ta, ta, ta. Albo tu w krzakach. Dawaj w krzaki, dawaj w krzaki.
Trzeba obejść dookoła cały bank.
Jak ja jechałem, to było.
Bo trzeba zobaczyć drabinę.
Się randomowi.
Mhm.
Dobra. Dobra, masz plan cały rozpisany? Nie masz chyba.
Tak. Mam, mam, mam wszystko.
Dobra. A to dzisiaj robimy?
A myślałem, że taką łopatem.
Nie, chyba nie.
Dzisiaj? Nie, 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 dzisiaj nie, jutro.
Nie, nie.
Jutro.
Dobra, dobra. Dobra, to, to co robimy?
My do domu idziemy, nie?
No dobra, no dobra. To ja idę do siebie.
Aha.
Zamiast napisać nie.